Was, moi drodzy, w kolejnym odcinku
Jaka jest jeszcze moja w tym roku?
z gry God of war Ragnarok.
To, że jesteś w samym środku tego wszystkiego. Zawsze byłeś. To dlatego Odyn cię uwięził. Śmiertelnie się ciebie boi.
Szczerze w to wątpię.
Taka jest prawda. Nie chodzi tylko o przepowiednie. Nikt nie zjednoczył światów tak jak ty niegdyś.
Nie jestem już tą samą osobą.
Wiem, że tak się teraz czujesz. Ja też byłam kiedyś zagubiona. Więcej niż raz. Ale uwierz mi, można to pokonać.
Niby jak?
Znajdując cel. Droga do celu prowadzi do zrozumienia siebie.
Mam zaakceptować przeznaczenie? Poprowadzić twoje armię w imię twojej zemsty?
Jeśli walka o sprawiedliwość dla nas nie jest twoim celem, znajdź własny. Dla siebie.
Okej, chyba mogę zmienić strój Frey, czekajcie. Akcesory to mnie nie interesuje akurat. Pancerz. Leskie szantu, co myśmy to jeszcze nosili? To byłam już. A to co? Czym to się różni? Aha, to chyba też miała, nie? Chyba jeszcze ubioru wojowniczki nie miała. A kurde. To jest 8... To jest trochę sporo, ale... Chyba że szał sobie ulepszymy. 8000. Dobra, niech będzie. Jeszcze przecież zarobimy. Mamy maksymalny poziom furii. Aha, Brok tam naprawia, okej.
Zaczekaj! Mam coś dla ciebie.
O!
Sindri!
Idę!
Pomyślałem, że chciałbyś to odzyskać, zanim wrócisz do rozbijania się w świecie.
Tylko czy będzie lepszy od mojej obecnej?
A, tylko nie przesadź z tą radością. Nie ma za co.
Zebrałam, czego potrzebujemy, by znaleźć Nornę.
No i właśnie przypominam, że w poszukiwaniu Nornoid jest to, czego się obawiałem, jest gorsze.
Ruszamy?
No ale niby ma tylko troszkę mi zniży, kurczę. Może sobie sprawdzić. Bo ma... No ma run minus 11, no. Ale to nie, to jest prawie nic, no. Wciśnij jeden. Dobra, sprawdzimy ją sobie, no. Nasza tarcza z poprzedniej części.
Pani Nidhogg? Pani Nidhogg, gdzie się pani podziała?
Nidhogg. Chyba nasze czyny nie pozostaną bez konsekwencji.
Wiewiórze.
Ach, panie Kratosie, przepraszam. Zniknięcie pani Nidhogg wciąż zaprząta mój umysł.
A, przyjaźnicie się?
Nie tyle przyjaźnimy, co od dawna jesteśmy sąsiadami na drzewie. Żyła tu już, gdy się tu zjawiłem, a to było wieki temu. Na samą myśl, że coś miałoby ją rozdzielić z dziećmi. Okropne, po prostu okropne.
No cóż, pani Nidhogg, jakby to ci powiedzieć, Ratatosku nie żyje. A co się stanie, jak teraz walnę tutaj?
Co jest z tobą nie tak? Szef zamartwia się na śmierci, poci jak nutria, a ty postanowiłeś walnąć sobie w dzwonki? Ale z ciebie fajfus.
Jeszcze?
On nie przyjdzie. O czym właściwie chcesz z nim gadać?
Dobra, wszystko. Do Midgardu, tak? Teraz chyba wreszcie pora go zwiedzić. Midgard, a tu co mam? A mamy też dostępne, ale nie, to jeszcze nie teraz. Chociaż za niedługo pewnie trzeba będzie się tam udać, co? Górny dziki las. To przy naszym domu, tak?
Atreusa na pewno nie ma już w Midgardzie?
Byłam tam i nie znalazłam go. Jeśli Odyn go zaprosił, musiał zapewnić mu sposób.
Nie, to nie jest jedyne wyjaśnienie. Powiedz, gdzie znajdziemy te Norny?
Przy zamarzniętym jeziorze znalazłam ich nici. Zabrałam jedną, żeby użyć jej do czarów, ale może też nam pomóc je znaleźć. Tylko pamiętaj, one naprawdę nie chcą być znalezione.
Dla odmiany tym razem czeka nas trudne zadanie.
Taka odmiana.
Powinniśmy pojechać saniami nad jezioro.
Znajdź wilki przy budach.
Midgard! Tęskniłem za lodowatym wiatrem i ciągłymi atakami łupieżców.
Cóż, wierzą, że Kratos jest odpowiedzialny za Fimbulwinter, a jego śmierć go zatrzyma.
No proszę.
Ciekawe, skąd wzięli podobny pomysł.
Oczywiście ode mnie.
Do mnie!
Oczywiście.
Co, Freya, myślała, że garstka łupieżców mnie powstrzyma?
Cicho! Jest z nami. Już.
Lepiej ty im to pokaż. Gdy wilki złapią trop Norn, musimy pozwolić im za nim podążać.
Otworzę bramę.
Dobra. Otwórz bramy, no to wyjeżdżamy stąd.
Ich futro jest zmierzwione. Kiedy ostatnio je czesałeś?
To są wilki.
Zmierzwione futro prowadzi do chorób. Dbaj o nie, a one zadbają o ciebie.
Bracie, o co dokładnie zamierzasz zapytać Norny?
Jak mogę znaleźć syna i to wszystko?
Nie sądzisz, że to okazja do wyjaśnienia kwestii przepowiedni? Zdobycia drugiej opinii na temat twojej domniemanej śmierci?
Nie mówiłeś, że przepowiedziano ci śmierć.
Kiedy razem z Atreusem dotarliśmy do Jotunheimu, znaleźliśmy ukryte malowidło. Giganci, sama Fej. Przewidzieli naszą podróż dawno temu. Kogo spotkamy, z kim będziemy walczyć. Wszystko się zgadzało.
Ale nadal żyjesz.
Ta chwila ma dopiero nadejść.
Rozumiem. Nie pomyślałabym, że boisz się śmierci.
Nie w tym leży problem, prawda?
Nie. Śmierć zabierze mnie, gdy na to zasłuży.
Może to nie przyszłość cię martwi. Faye wysłała cię na wędrówkę i upewniła się, że na jej końcu zobaczysz to malowidło. A ty nadal nie jesteś pewien dlaczego.
Nie chcę dłużej o tym rozmawiać. Skoro jesteśmy już na jeziorze, to jak znajdziemy no?
Jezioro Dziewięciu.
Przyjrzyj się wilkom. Widzisz, jak ich głowy wskazują drogę?
Okej.
A Jezioro Dziewięciu ma czasy świetności za sobą. Łupieżcy naprawdę się tu rozgościli. Nie jestem pewien, czy tu byłem po naszej wielkiej bitwie z Sigrun.
Muszę patrzeć na ich głowy.
Ona też wspomina tę bitwę z szacunkiem.
Wiem, tu jest co zwiedzać.
Wiesz o tym?
Ale jak zrobimy misję fabularną.
Powiedziała mi wszystko, gdy mnie znalazła. Sądziła, że możesz być sojusznikiem. Na długo przede mną.
Tutaj, tak?
Królowa Walkirii, sojuszniczka.
Ja jestem królową Walkirii, o czym Sigrun uparcie mi przypominała.
Mogłem się domyślić, że to Sigrun pomogła ci dojść do siebie. Jest taka lojalna, i mądra, i sprytna, i wysoka.
Mhm, nie trzeba bogini miłości, by widzieć, o co ci chodzi. To właściwe miejsce, ale saniami nie dotrzemy dalej.
Tak, wiem, tam jest przejście, ale wszystko spokojnie.
Cisza.
Mam tylko nadzieję, że Norny są gdzieś pod dachem i że jest tam ciepło.
No.
Przyznaję, że nie brakowało mi Fimbulwinter w Midgardzie. O nie.
Wkrótce się przekonam.
Naprawdę tu mocno jest, co? Z tą zimą. Grobowiec króla? O kurczę, ja wiem, co tu już będzie. Tu mamy... Dobrze. Jeszcze pana tym zaprosimy. A bo oni jeszcze wstają, tak? Nie wiem, czy właśnie na pana nie użyć. Dobra. Już kurde, powinienem poradzić sobie. Ślemoż. Co jest? Wiecie co? Teraz trochę tymi powalczymy. Muszę zdecydowanie się, że... Czekajcie. Częściej korzystać z tarczy, co? Oj. Dobra, zaraz jestem zmuszony użyć tego szału. Chodź tu. Żeby sobie życie zregenerować. No jak widzicie, nie mam lekko tu czasami, co? Dobra, starczy. Szał się zużyje, jak będę na nim, co? No nic, no, liczyłem się już z tym.
Pięknie. Ok, rozszalałem. Proszę bardzo. Aha, że tyłem go atakować tam. No dobra. Dobrze, doskonale. Ostrzał, ostrzał chaosu. O proszę, na to liczyłem, na to liczyłem.
Ostatni!
No nareszcie. Ja wiem też chyba, co my tu znajdziemy, wiecie?
Drogę naprzód zagradza magiczna blokada. Coś w tym miejscu ją zasila.
Może nawet niekoniecznie chciałem ją tu znaleźć.
Rękojeść miecza.
Bracie, znam tę rękojeść. Zachowaj ostrożność. Sam wiesz, jak bardzo upiory lubią się z bronią.
Jeśli to nie pomoże znaleźć Norn, może poczekać.
Szukajmy dalej.
Otóż, moi drodzy, w ten sposób mamy odblokowane te groby. Dokładnie tak. Jeszcze co w nich będzie, może nie będę mówił.
Wyczuwam tu ślad ich iluzji. Mogę spróbować je rozproszyć.
Dobra, to co już znajduję? A, czekaj. A, bo dobra. To jest gdzieś mistyczna brama. Gdzie ona jest? A to dobra.
Okna.
To co do... Nic tu nie ma. A. Spodziewałem się tego, nie ukrywam.
Nic tu nie ma.
Fałszywy trop.
Niestety. Zobaczymy, co jeszcze zdołają znaleźć wilki.
Typowe sztuczki Norn.
Tu jest mistyczna bramka. Brama.
Wiedzą, że ich szukamy. Ostrzegałam, że będą nam to utrudniać.
A co rękojeść przeklętego króla ma z tym wspólnego?
Zmyłka, przypadek, kto wie. One pewnie powiedziałyby, że było nam przeznaczone ją znaleźć.
A co ja tu zostawiłem? Podążaj dalej tropem Norn. No to ruszamy. Wiem, że tu jest co robić, ale tak jak mówię w innych odcinkach, najpierw Norny.
Ta nić losu, za którą podążamy.
To nie czyjeś życie, jeśli o to pytasz. Norny oznaczają nią drogę, gdy przebywają poza studnią.
W prawo tam, dobra.
Norny żyją w studni?
Nie, studnia Urd, ich dom, to skomplikowana sprawa. Położenie się zmienia, wejścia istnieją tymczasowo.
W lewo?
Mają tam nieograniczony wpływ i mogą nadawać kształt temu, co niematerialne.
Mogę przyspieszyć? Pokazują mi lewo.
To jak trafić do własnego umysłu.
Czy to znaczy, że zobaczę, co wam siedzi w głowach? Nie wiem, czy mi się to podoba.
Dalej w lewo pokazują. Tędy?
Mimirze, a ty widziałeś kiedyś Norny?
Tak.
Nie na żywo. Freja ma rację. Potrafią zniechęcić do odwiedzin.
W prawo to tam czy tu?
Odyn nieźle się natrudził, ale nie puścił pary z ust. Albo się poddał, albo wolał o wszystkim zapomnieć.
Tutaj, dobrze.
Frejo, możesz nam powiedzieć, co się wydarzyło, gdy ostatnio spotkałaś Norn?
Dobrze. Ale to zaraz, zaraz.
Wilki prowadzą nas tutaj.
Zobaczmy.
Ja słyszałem.
Czuję coś. Stamtąd.
A niby co takiego?
Dobra już.
Kolejną iluzję. Nasila się przy tej ścianie. Norny coś ukrywają.
No jak jest drzewo, to i przeciwnicy będą. Czekaj, Frejo. I Sindri albo Brok. Zakładam, że tu Sindri.
Kratosie! Wyczuwam tu Norny.
Kogo nie ma? Dziwne.
Gotowy?
No co, czy do 3 razy sztuka?
Opnar.
Oczywiście, że do 3 razy sztuka. A to jest mistyczna brama.
Ślepy zaułek.
Pułapka!
Ach. Zapraszam tu pana, zapraszam do siebie. No, zapraszam pana, zapraszam.
Po lewej!
Dobra, no to pana walnę. No i proszę, i praca ukończona. Dobra. Ja muszę przede wszystkim to zmienić. Chodź tu. Dobra, grunt to mu odjąć, od razu tym. Kurczę. Broń się.
Zamarzłem! Co teraz?
Nie, muszę bardziej uważać, jak...
Jest szybki! Użyj tarczy!
Dobrze, dobrze. Dobra. Zaraz będę mógł... Dobrze. No to teraz zapraszam, zapraszam. Nie mogę tak szarżować, ale... Dobra, wykończmy go. Granduk, okej, lodowy. Kuzyn płomiennego Grauka.
To już wszyscy. Te poszukiwania nie będą bezpieczne.
Będziemy szukać dalej.
Wracamy do wilków?
Jap. Wracamy. No i co? No musi być 3 razy.
Wilki złapały kolejny trop. Obserwujcie ich pyski.
Pytałeś o moje ostatnie odwiedziny u Norn. Pamiętałam głównie, że nic nie odmieni przeznaczenia mojego syna. Więc tym bardziej chciałam spróbować.
Prawo. I co, że prosto?
Bracie, a jak było z tobą? Spotkałeś panie losu swojej ojczyzny, tak?
W lewo mi każą.
Legendy, które słyszałem o duchu Sparty, z pewnością były przesadzone.
Przesadzone?
O, nie ta część o rozlewie krwi i ślepej furii. Tylko ta, według której cofnąłeś się w czasie, żeby wygrać przegraną niegdyś bitwę. Trochę to naciągane, nie sądzisz? Plotka o tym, jakoby Thor przeniósł węża świata w przeszłość w trakcie Ragnaroku, to jedno.
To wszystko prawda. Nici losu ciągną się przez całą wieczność. Panie losu nadużyły swej mocy. Gdy stawiłem im czoła, zagroziły, że zakończą moje życie. Zabiłem je i wykorzystałem ich moc przeciw Zeusowi.
To najbardziej nieodpowiedzialna rzecz, o jakiej słyszałam. Te Norny nie znają takiej magii. Właściwie to nie zna jej nikt w 9 światach.
Ano, pomyśl tylko. Gdyby istniała, Odyn by ją dorwał, a w takiej sytuacji mielibyśmy jeszcze bardziej przesrane niż teraz.
Nie prosiłbym, żeby zmieniły przeszłość, nawet gdyby mogły. Chcę tylko informacji.
One też potrafią być całkiem niebezpieczne.
Dobra, skończyli. Czekajcie, jeszcze tylko tu sobie tak zerknę, bo to mnie... Dobra. Idziemy już tutaj. Dobra. No i do celu. A co my tu mamy? Tylko...
Musimy się wdrapać. Tędy.
Kurczę, wolałbym najpierw 3, co? Dobra, niech będzie. Pierwsze. Nawet chyba mogłem do... A, bo tu jest skrzynia Norn. Dobra, to szukajmy R i N jeszcze. Czyli dwie T. No jak nie ma, będą na górze. A nie, bo tu jest tylko powrót. Patrzę tak, czy jeszcze gdzieś mogę. Aczkolwiek nie. Dobra. Mamy srebro.
Tom, mógłbyś przebić się przez ten lód?
Ale to zaraz, zaraz, bo tu powinny być...
O, Norny wyczarowują teraz lodowe ściany?
Nie. Po prostu woda zamarzła.
Tu jest drugie i jak sobie zejdziemy, to tu gdzieś było trzecie. No, a nie ma tu żadnego skróciku, żebym się znowu spinać nie musiał? No nie widzę. No dobra, no to otwórzmy skrzynię Norn.
Czy to mi da już jakieś ulepszenie? Nie, róg Minotaur, róg krwistego miodu znaczy jeszcze jeden. To teraz już następne mi dadzą ulepszenie. Ja tu jeszcze kojarzę, że tu gdzieś była... Czekajcie. Właśnie, że tu gdzieś była legendarna skrzynia, tu kojarzę i że gdzieś była dobrze, że trzeba było jakoś tak skoczyć. Ale kurczę, za nic tu nie widzę takiego czegoś. Jeszcze raz się rozejrzę, ale no, jak słowo daje, nie no tu nie widzę żadnej ściany kruchej. Dobra, przejdźmy tędy. A nie lepiej to po prostu ostrzami chaosu stopić? No nie mówcie mi, że taki ogień piekielny nie stopi takiego lodu.
Więcej twoich ziomków.
Przecież ich nie zapraszałam.
Ale jak Kratos określił więcej twoich ziomków. No trochę ma... O ty! Naraz padła? Trochę ma rację, co? Ty! A masz!
Kratosie! Jesteś cały?
Słabe to ulepszenie, powiem szczerze. Chodź tu. No ale moja jedyna, no. A na pewno będzie lepsze następne.
Nie wiem, jak Norny zmusiły tych łupieżców, by je chronili. I żeby mieli pojęcie, że to właśnie robią.
A i teraz mogę sobie to... Ja, proszę pana kolegę. Ale chyba stąd nie dam rady. Chyba, że stąd. A to jeszcze... Nie, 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 absolutnie nie stąd. Wyżej wchodzimy. Muszę tylko pamiętać, żebym nie zapomniał.
Frejo, dziękuję za twoją pomoc. Wiem, że to nie był twój priorytet.
Patrzcie, tu jest, to dobrze myślałem. Ha!
Im szybciej znajdziesz syna, tym szybciej będziesz mógł się skupić.
A teraz mnie martwi też ten kruk Odyna.
Liczę tylko, że się
Ja również. Dziękuję.
Wszystko fajnie, ale może zostawimy sentymenty na jakiś cieplejszy dzień.
A tu go... Czekajcie, czekajcie. Najpierw zejść. I czy tu go zauważę? No pewnie, pewnie znaczy. I co? I zejdę stąd i... Tak, dobra, żaden problem. Po prostu trzeba tu zauważyć. Legendarna skrzynia. Może jakieś mocne runiczne, a gdzie tam? Jeszcze dodatek do tarczy. A to powinno być lepsze, oczywiście. Dobrze. Jest to przejście wyżej. A tu coś?
Bracie, wydaje mi się, że tędy będziemy raczej wracać.
Zgadzam się. Norny muszą być wyżej.
Dobrze, nie chciałem wracać, ale chciałem się rozejrzeć oczywiście.
Siema, siema. Witam panów. Dobra. A patrzcie, co my mamy. Mam ulepszenie. No to teraz zapraszam. Dobra. Jeszcze wykorzystajmy to, póki to mam. No dobra już. Muszę częściej z tego korzystać, a z drugiej strony, żeby to wykorzystać, to trzeba tak uparczywie atakować, co zresztą i tak robię. Dobra, no tu się trochę z łupieżcami w Midgardzie. Fajne jest to akurat, że co świat, to inni wrogowie, no nie? O, nie do końca chciałem, ale dobra. Niech będzie. O, ja akurat naładuję, jak już nie będzie wrogów, co? No mogę jeszcze, aczkolwiek to wszyscy.
Dobra, czuję coś.
O, i coś przerwał Frey.
Mocniej niż wcześniej. Tutaj!
Jak tam z tymi skórkami Odyna? 0 na 2? Do czego to się liczy do jasnej ciasnej? Tu będzie jakaś lokacja, tak? Której jeszcze nie odblokowaliśmy i to się liczy. Myślałem, że to się do tego tam liczy, do jeziora 9 jeszcze.
Opna! To tutaj.
No i tym razem ruszamy już, naprawdę.
A, jak zwykle, do 3 razy sztuka.
Twórcy się trochę wyśmiewają, że do 3 razy. No.
Wy też słyszycie te upiorne szepty?
Jakby swędzenie w umyśle.
To znaczy, że jesteśmy w ich królestwie. Bądźcie ostrożni.
Tak, ja spokojnie, ja też tu nic nie widzę.
Niewykluczone, ale niczego nie zakładajcie. Kto wie, te stworzeń zrobiły nieświadomych strażników.
Faktycznie słychać takie szepty.
No cudownie.
A faktycznie nie wiem, czy to tak słyszycie. Teraz już nie ucichło. Coś tam.
Kratos, duch Sparty, zguba Olimpu, niszczyciel losu, okrutnik, zwiastun wojny.
O nie, boli to mu nie. Jeszcze jakieś.
Broń przeciw stwórcom obrócona. Wieczny w pogoni za odkupieniem, na które nigdy nie zasłużył.
Ty.
Nie zmieni.
Dobra, wykończmy go. O nie, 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 nie. Dobra, ale to go całe szczęście przyblokowało. Całkiem sprawnie poszło, myślałem, że gorzej pójdzie. Chociaż trochę zdrowia teraz straciłem na nim. Ale tak liczę po cichutku, że mi troszkę da. Tak jest. Wędrowiec, od razu patrzmy. Też róg znany z poprzedniej części.
Jesteśmy już w swoich umysłach? Wyglądał jak prawdziwy.
Wszystko, co zobaczycie w umysłach, też będzie prawdziwe.
Co? Tak to działa. Tworzą rzeczywistość jakby, no bo z tego tak wynika. Ach, te norny. Jeszcze tu, sreberko. Proszę, 230 srebra.
Zdaje się, że strzegł wyjścia.
No to już nie mają strażnika nasze norny drogie. Jesteśmy już w jakiejś lokacji dalej, nie patrzcie. O, alfa... O, tego tu, panów to się nie spodziewałem. Jeszcze mi uciekł. No jasne, jasne, po co, no nie? No. Kratosie. Gdzie ten uciekinier mój? A chodź tu, ty dziadu jeden. Ładnie to tak uciekać spod topora? No dobra, tego nie chciałem akurat.
Czuję, jakbym tu już była.
A to mi nic nie da.
Pomieszane wspomnienia.
W dodatku niezbyt przyjemne.
Panie losu powinny wiedzieć, że mnie nie odstraszą.
Nie ma tu przejścia? O, bo tędy jest, dobra. Czy ja znowu słyszałem? Nie, chyba nie. Się wyda... A, tak, ładnie to tak?
Swan, mistrzyni
Ich powinien ostrzami, co?
Walkiria, wiedźma las, Asgard, niszczycielka wszystkiego, co
A, już go tak dokończę.
wiecznie zrzuca winę na innych. Nie zmieni się.
A kto tu się ma zmieniać? Ja ci kurde dam. Tak to. No patrz. Czekajcie, bo chcę już to nabić. Pięknie. Mam jeszcze drzewko. Nikogo tu nie ma, aha.
Mhm. O, pan!
Mimir Asi.
Zaczyna się.
Doradca król.
Macie może?
Wesoły leśny wędrowiec. Robi poczciwie.
Niech zgadnę. Jestem gadatliwym bufonem i się nie zmienię, tak? A najmądrzejszy człowiek świata?
Nic nie odpowiedziałem, proszę bardzo, upiór hel. Zajął ich Mimir chyba. <laughs> Z Mimirem się już nie zadziera, co?
No cóż, pobrzękuje jak prawdziwe srebro.
A, zdecydowanie prawdziwe, a i prawdziwe wiaderko, co? Co my tu mamy? Krasnoludzką stal.
Choć jedna pociecha w tym wszystkim. Przynajmniej nie musimy się przedstawiać.
To nie dzięki twojej reputacji. Widzą cały żywot każdego, kto się do nich zbliży.
Okej, moi drodzy, ale dalej to my sobie pójdziemy w następnym odcinku, także co? Trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć!